Cały przedział tutaj, jak widzicie, jest wymyty, wysprzątany, ściany, podsufitka z tego pyłu. Wszystkie cele zostały wymyte, dosłownie każdy szczebelek, wszystko zostało wysprzątane. Dlaczego o tym mówię? Bo na internecie ogólnie są te filmy, że wszyscy gdzieś tam mówią właśnie o tym przygotowaniu, szczególnie gołębi, ale nie ma informacji, czy pomija się ten temat związany z przygotowaniem przedziału. A uważam, że jest to bardzo istotny temat, no bo przecież tutaj te gołębie będą parowane, one będą tu siedziały na jajkach, samiczki, tu będą młode, więc uważam, że jest to bardzo istotne, żeby po zimie pamiętać o tym, żeby taki przedział po prostu yy, wysprzątać. U mnie wyglądało to w ten sposób, że jak gołębie się, słuchajcie, spierzyły, to końcem listopada wszystko było tutaj wysprzątane i pod rusztami i cele. Yy, powiem tak, nie myłem tych ścian, yy, ponieważ yy, no wiedziałem, że zrobię to teraz, tak, przed, przed, przed parowaniem. Natomiast yy, no można było to i zrobić, byłoby mniej pracy, tak jak to było dzisiaj. Yy, ale uważam, że jest to bardzo ważne. Z tego, co ja zauważyłem, yy, później te samiczki jak siedzą, słuchajcie, na, na jajach, to siedzą spokojniej i w celach w, w nocy te gołębie gdzieś tam nie drapią się, że tak powiem, nic ich tam nie, nie atakują te, te pasożyty, które gdzieś tam w tych szczelinach, gdzieś tam to wszystko w ciągu dnia przybywa, później w nocy, później gdzieś te gołębie gryzie, że tak powiem. A ważne jest, żeby ta samiczka spokojnie na tych jajach sobie siedziała w misce, żeby te gołębie były spokojniejsze, nie były jakieś tam dodatkowo jeszcze nerwowe, ze względu właśnie na te pasożyty. I słuchajcie, ja zrobiłem to najprostszą metodą. Woda ciepła z octem spirytusowym. Nawet na kanale u Dominika Palarskiego widziałem, on sam o tym wspominał, że najprostszą metodą, nawet w szpitalach to dawniej, dawniej spiryt, spirytus, mówię, ocet, ocet był substancją odkażającą, aczkolwiek spirytus też, ale tutaj o occie mówimy. Zastosowałem tą metodę, wszystko było wymyte, cele, wszystko było wyjmowane, Wszystko dosłownie jest wymyte, deski. Było z tym trochę pracy, no ale efekt jest fajny. Słuchajcie, no zeszło mi z tym cztery godzinki z myciem, ze sprzątaniem. A dodatkowo jeszcze powiem tak, no, spryskałem to ręcznym takim opryskiem. Yy, Można zrobić na przykład to mentowetem. Men, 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 mentol mentowet z biofaktora. Można to sobie to ewentualnie tutaj yy, spryskać, żeby to jakoś odświeżyć tutaj to pomieszczenie. Można spryskać stosując jakiś oprysk zasiedlający tą florę, yy, żeby tu w gołębniku właśnie, szczególnie w celach te gołąbki tutaj miały jeszcze dodatkowy ten plus możliwość wdychania no, tego, tego powietrza, tak, świeżego z tymi gdzieś tam zasiedlając tą florę jelitową w otoczeniu gołębi. Jakoś to tam też hodowcy twierdzą, że działa to pozytywnie na gołębie. No, z tych plusów wydaje mi się, że, że to co mówię, że samiczki siedzą spokojnie na jajkach, później te młode, wiadomo, że później przy nich też jest dużo pracy, no te młode jednak mm, dużo wokół tych misek brudzą, ale i mi się wydaje, że i ten kał jest fajnie monitorować, szczególnie u młodych, yy, no bo tak jak z tymi mieszankami różnie się to podaje, później to młode, ciekawe jak, jak one to reagują różnie na to, czy polewają, czy nie polewają, czy ten kał jest stałej konsystencji, wiadomo, na to się wszystko zwraca uwagę. I z takich rzeczy na przykład dla hodowców, którzy mają takie jak tu u mnie te cele, to chciałem tylko powiedzieć taką rzecz, że ja na przykład u siebie zauważyłem, szczególnie u samiczek młodych, takich rocznych, gdzie nie mają jeszcze tego obycia z celą, po włożeniu misek, starsze samice, szczególnie takie trzyletnie, dwuletnie, no to one już jak gdyby nawet i słuchajcie, odkryte tutaj to jest ta połówka i one zniosą, położą te jaja w misce i jakoś tam to nie ma z tym problemu. Ale zauważyłem, że u rocznych, szczególnie u rocznych samiczek, gdzieś te samiczki miały takie, wstrzymywały naniesienie tych jaj i powiem wam, podejrzewałem, że może być to związane z tym, że moim zdaniem te samice ogólnie w tym okresie nanoszenia jaj potrzebują takiej intymności w celi. Od momentu parowania do momentu naniesienia tych jaj poprzez etap tego wysiadywania. Moim zdaniem <clears throat> tutaj to powinno być zasłonięte, czyli taki półmrok powinien panować tam w tej części połówce celi, gdzie jest ta miska.
I słuchajcie, ja zrobiłem sobie takie doświadczenie w roku poprzednim, gdzie wstrzymałem, nie wkładałem tutaj yy, nawet takiego wyciętego na wymiar kartonu, gdzie to przekładasz to między te szczebelki. I powiem Wam, że faktycznie u mnie te młode samiczki yy, wstrzymywały naniesienie jaj. I, i powiem Wam, że y, też jak przychodziłem tutaj z przedziału na przedział, one moment wyskakiwały z miski, tak jakby się po prostu y, stresowały, bały. No i postanowiłem, że po tygodniu czasu, mówię, przełożę specjalnie tu, żeby już dalej nie odciągać tego. Ja sobie mogłem to czasowo przy-, na to pozwolić, bo u mnie te gołębie wtedy były wcześniej, już gotowe, były poparowane i jeszcze miałem ten zapas czasowy. I tak sobie to w ten sposób mówię, zobaczyć, czy to faktycznie yy, będzie miało odzwierciedlenie. Yy, I okazało się, że w moim przypadku tak, te roczne samiczki, jak tutaj im to poprzekładałem, miały zaciemnione, wtedy wszystko te jaja położyły. Więc yy, no taka moja uwaga względem na przykład takich pustych cel, pustych cel, o takich, wiecie, yy, z tymi szczebelkami. Tutaj warto sobie to przełożyć, czy zakryć jakoś, żeby ta tam w połówce tej celi była ta samiczka sobie siedziała w spokoju, żeby ona cię, że tak powiem, widzącego, że chodzisz po gołębniku, żeby ona czuła się tam spokojnie i tak pewnie, że, że tam nikt jej nie będzie przeszkadzał. Myślę, że też działa dobrze na nie, to nie stresują się tak te samiczki, szczególnie młode. No i tyle, koledzy, to chciałem wam powiedzieć. Wydaje mi się, że warto, ja uważam, że warto myć te przedziały, żeby się przygotować do tego, do tego etapu właśnie parowania. Może to jest drobny szczegół, niektórzy też pewnie powiedzą, że nie myją i też te młode się odchowują. No oczywiście ja się z tym zgadzam jak najbardziej. Natomiast y, uważam, że jakiś tam w dłuższej perspektywie przynosi to fajny rezultat i, i warto na to zwrócić uwagę, czy te, ten temat po prostu gdzieś tam rozważyć jeszcze teraz, póki gdzieś tam niektórzy, no tak jak ja na przykład, dopiero będą wchodzić w ten etap parowania, tak jak u mnie dziesiątego marca, wstępnie jest to w planach. Więc wszystkie przedziały, a zostało mi ich jeszcze trzy, to muszę to wszystko, tak jak tu widzicie dzisiaj, wysprzątać, zdezynfekować, przygotować, żebym tylko włożył samca, samiczkę, yy, miskę i żeby tutaj to pozakrywać, te cele, co mówiłem, i żeby już te jajka moment nanosiły, więc ja uważam, że no myję to czwarty rok już i uważam, że jest to, przynosi jakieś rezultaty. No przede wszystkim y, warunki takie, no nazwijmy to zoohigieniczne w tym gołębniku przedziale, jest to fajnie, no. Te młode lepiej się chowają, jest zdrowiej, to powietrze jest czystsze, nie ma tego pyłu.
No, takie plusy z tego są związane, więc no, ja to po prostu zacząłem stosować już tak w taki rytm przygotowawczy, to u mnie weszło i, i chciałem po prostu o tym powiedzieć, bo mało jest takich po prostu, nie widziałem jeszcze takich filmów, żeby ktoś na to zwrócił uwagę, a uważam, że jest to ważny temat i, i chciałem się po prostu tu z wami tym, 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 tym podzielić, bo że warto to też wziąć pod, pod uwagę w etapie tego przygotowania. Nie tylko gołębie przygotowujemy, ale też cały przedział warto wysprzątać, nie? Także tyle. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.